Już Wam pokażę, jak zapakowane, bo aż się zdziwiłem. I jest. I zabaweczka. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Pasieka Paproć. Jak widzieliście na samym początku, nareszcie doszła do mnie praska do węzy pszczelej, czyli będziemy dzisiaj odlewać węzę pszczelą. Nie muszę tłumaczyć pszczelarzom, jak ważne jest, jaką tą węzę, jaki ten wosk wkładamy do naszych rodzin. Jak ważne jest to, żeby to było naprawdę sto procent wosku. E, oglądają mnie też e, osoby, które nie są pszczelarzami, a lubią oglądać przygody pszczelarza. Dlatego tak pokrótce tylko wyjaśnię, że e, niestety wosk, podobnie jak na przykład miód, lubi być oszukiwany i przez to, że jest drogi, e, po prostu dokłada się jakichś tam tańszych e, zamienników, jak na przykład parafina, i później trafia do nas niestety taka węza, która jest z jakimś tam dodatkiem parafiny czy jakichś jeszcze innych składników. I coraz trudniej jest się nam uchronić, bo niby możemy badać cały czas, mamy możliwości, żeby sobie badać tą węzę, ale niestety no tak każdego, każdej węzy sobie nie przebadamy, każdej partii. To jednak koszt, jakby to na to nie patrzeć, żeby zrobić takie badania w laboratorium, bo samemu niestety nie dowiemy się, czy nie ma tutaj jakichś parafin, stearyn, nie daj Boże gdzieś sprowadzonych z zagranicy antybiotyków, bo jak wiecie, węza też, wosk może być też sprowadzony na przykład spoza Unii Europejskiej, gdzie nie ma tam badań, nikt tam nie robi badań i, i zezwala się na stosowanie na przykład lekarstw, które są w Europie zabronione, a wosk jest taką substancją, która niestety to przyjmuje. Dlatego pszczelarze, tacy prawdziwi pszczelarze, bardzo starają się, by pozyskiwać ten wosk czy tą węzę od dostawców sprawdzonych, którym po prostu zależy na tym, żeby to była jak najwyższa jakość. Jest kilka metod, aby pozyskać taką węzę. Najprostszą i chyba najczęściej stosowana to po prostu kupno bądź wymiana wosku na węzę. Tylko to polega na tym, że zawozimy wosk, a dostajemy z innej kupki węzę i nie mamy sto procent pewności, skąd ten wosk w tej węzie yy, został pozyskany.
Drugim sposobem, trochę trudniejszym, nawet dużo trudniejszym, to odwiezienie swojego własnego wosku, którego jesteśmy jak najbardziej pewni, do producenta, który ten wosk nam przerobi na naszą węzę i wtedy mamy sto procent pewności, że mamy taką, taki arkusz węzy z własnego wosku. Niestety to jest trudne i mało ekonomiczne, przede wszystkim droższe. No, taka wymiana i taka produkcja specjalnie z naszego wosku jest na pewno droższa, ale na pewno pewniejsza i zalecana. A trzecim sposobem jest produkcja własnej węzy. I tu też mamy kilka możliwości. Możemy kupić sobie linię do produkcji węzy, która jest niesamowicie droga, a możemy kupić sobie, czy zrobić, niektórzy robią, taką praskę, którą będziemy mogli sami w domu sobie odlewać tę węzę. W jednym z poprzednich odcinków pokazywałem, co trzeba zrobić, zanim zaczniemy taki proces odlewania, czyli przesterylizować ten wosk, aby te przetrwalniki zgnilca zabić, dobrze go wyklarować, żeby to był po prostu czysty wosk, nie było tam żadnych zanieczyszczeń. I wtedy będziemy mogli przystąpić do produkcji. Więc zapraszam. A oto i ten sprzęt. Tak wygląda praska do węzy. To zasada działania podobna jak do gofrownicy, tylko z tym wyjątkiem, że gofrownica nam smaży, czy tam podgrzewa piecze, a tutaj to urządzenie nam chłodzi. I do tego chłodzenia są używane w tym wypadku wentylatory. Jest tu jeden wentylator, drugi jest od spodu. Z tych wentylatorów powietrze jest przekazywane tutaj na te radiatory aluminiowe. Tutaj pod spodem jest to samo. I chłodzi nam to węzę, która jest tutaj wytwarzana, czy tam studzona. To jest silikon. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia do końca, pewnie jakiś formierski albo coś tego typu, na którym są te, te komórki wyprasowane już wcześniej. Podobno bardzo wytrzymały silikon, przez lata nie trzeba z nim nic zrobić, jego się nie smaruje, nic się z nim nie robi, po prostu tak ma działać. Tutaj mamy taką zlewkę, gdzie nadmiar tego wosku rozlanego tutaj po prostu tędy spływa sobie do garczka. Ta zlewka cała jest podgrzewana taką płytą grzejną tutaj od spodu, tam jest do niej regulator. A tutaj mamy, musimy mieć jeszcze takie urządzenie, które nam będzie podgrzewało ten wosk do temperatury między siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt stopni. To jest taka idealna temperatura do tego, żeby rozlać ten wosk. Niższa temperatura będzie powodowała to, że ta węza będzie dużo grubsza, A zbyt gorący wosk będzie powodował to, że będą nam powstawały dziurki takie w, w, w tym arkuszu węzy, po prostu będziemy mieć pełno takich dziurek. Przyznam się, że potrzebowałem około dwóch do trzech kilo wosku przerobić, zanim tak naprawdę nabrałem wprawy, żeby to wytwarzać tak, jak to należy. Włączymy to urządzenie. Od razu mówię, że nie będę podawał, ile ta, ta, to urządzenie kosztuje. W komentarzu czy tam w opisie będziecie mieć yy, adres mailowy człowieka, który wykonuje takie praski. Jak to robimy? Tak jak mówiłem, musimy mieć rozgrzany ten wosk do odpowiedniej temperatury. Trochę nie na tą rękę mam kamerę ustawioną, bo zwykle rozlewam to lewą ręką, a zamykam prawą, ale powinno mi się to udać. Takim pewnym ruchem musimy rozlać ten wosk. Lejemy sobie go więcej, dociskamy i czekamy. trzydzieści sekund wystarczy, żeby ten wosk tam zastygnął, ale z doświadczenia wiem, że lepiej sobie troszkę dłużej poczekać, nie ma się co spieszyć aż tak bardzo, ale tak czterdzieści sekund powinno wystarczyć na to, aby móc swobodnie wyjąć sobie tą, ten, ten arkusz węzy z tej formy. Gdy jest zbyt ciepły, lubi mi się przetargać i tak dalej. Tutaj możemy sobie to obciąć. Tu mi jakiś syfek wpadł, to sobie go zlikwidujemy. Ta zlewka tutaj cała, ta rynienka, ma ten plus właśnie tego, że jest tu podgrzewany, że wszystkie takie ścinki możemy sobie na tym stopić i tutaj nam już płynny wosk wpada do tego pojemnika i nie pływają nam tam jakieś farfloce czy jakieś kawałki małe wosku nie, nierozpuszczone, które później tutaj wylewając na tą formę będą nam przeszkadzały. Mamy fajną taką rączkę, którą podważamy sobie, podnosimy. Zawsze tutaj po bokach, w zależności jak się nam wyleje, rozchlapie, to się oczywiście takie nadmiary pojawią, które można łatwo wyjąć. I co? I wyjmujemy węzę jednym pewnym ruchem. I proszę bardzo. Może pod światło Wam pokażę, jak wygląda taka węza. Zdarzają się tutaj, nie wiem czy widać, powinno być widać, takie jaśniejsze punkty. To jest po prostu nawet nie dziurki, bo to nie jest na wylot, tylko w tym miejscu jest gdzieś tam jakaś po prostu cieńsza warstwa wosku, ale to kompletnie w niczym nie przeszkadza.
O, i lecimy z kolejną. Rozlewamy, dociskamy. Taki docisk trzeba wykonać, ja wiem, dwa kilogramy, żeby to się ładnie rozprasowało. Wentylator tutaj, on się włącza w przedziale temperatur, jaki sobie tutaj ustawimy. Oryginalnie miałem tam ustawione dwadzieścia sześć stopni, ale zwiększyłem ją do trzydziestu te, tą temperaturę, bo nie wiem, jakoś wydaje mi się, że troszeczkę mi to lepiej wychodzi. Poza tym nie spieszy mi się jakoś bardzo, bo spokojna taka produkcja tej węzy, gdzie tak nie spieszę się jakoś strasznie, to mi wychodzi około dwóch kilogramów na godzinę. Także wydaje mi się, że to jest wystarczająco. Ilość sztuk takich arkuszy węzy to wychodzi taki w granicach czternastu do piętnastu na kilogram. To jest, z tego co pamiętam, mniej niż węza, którą kupujemy z walcy, bo tam, tam wychodzi tego około siedemnastu sztuk na kilogram. Ale moim takim skromnym zdaniem wydaje mi się, że lepiej mieć grubszą węzę, bo mniej pszczoły będą musiały pracować, żeby ją odbudować, bo nie wiem, czy wiecie, ale pszczoły wykorzystują ten wosk, który jest tutaj w węzie, do tego, aby już z tego wosku, nie pozyskiwanego z zewnątrz, tylko z tego wosku, zacząć odciągać komórki. To one wykorzystują już ten wosk. Były badania robione, takie doświadczenie przez jednego z producentów, że zabarwił wosk naturalnym barwnikiem jakimś tam koloru chyba niebieskiego czy czerwonego i okazało się, że jedna trzecia chyba, czy nawet prawie połowa tych ścianek była zabarwiona, więc pszczoły wykorzystują ten wosk, który tutaj jest. Więc jeżeli im zrobimy grubszą węzę, to mniej będą musiały pracować na to, by, by po prostu tutaj dobudować tej węzy, nie będą musieli wypacać aż tyle tego wosku, dzięki czemu będziemy mogli im wrzucić z tego wynika więcej ramek z węzą, a one wykonają tyle samo pracy, by, by ten wosk e, odciągnąć.
Nie trzeba jakoś tak dokładnie we wszystkie zakamarki rozlewać tego wosku, bo po dociśnięciu on się rozpływa. Oczywiście jak się dostawi zbyt duży obszar niedolany, no to ten wosk tam nie dotrze i będzie zbyt cienki. A jeszcze jedno coś ciekawego Wam chciałem pokazać, co ja wymyśliłem, że jak tutaj mamy tą podgrzewaną zlewnię całą, to żeby nie wrzucać tego wosku tam sobie i on będzie mi później przeszkadzał od tego nabierania, bo wcale nie mam jakiejś wielkiej tej miski, po prostu kładę sobie tutaj ten wosk, tą bryłkę i on będzie mi tutaj już w postaci płynnej wlatywał do środka. Zwykle nie przeszkadza to w tym, by móc rozlać sobie tutaj i produkować dalej węzę. No chyba że mi gdzieś przesunie się o tak w jedną lub w drugą stronę i przytka tutaj zlew, no to wtedy ląduje trochę wosku na ziemi i trzeba skrobać. Muszę przyznać, że ta praska jest niesamowicie dobrze wykonana, jest naprawdę solidna. To wszystko jest estetyczne bardzo. Materiały są naprawdę dobrej jakości, te wentylatory, to wszystko, no naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Świetna praska, solidna, ciężkie, ciężkie urządzenie i naprawdę jest to przemyślane. No ten uchwyt tutaj to do podważania, te regulatory, tutaj jakieś otworki w kształcie sześcianów. No naprawdę, rewelacja. Także jeżeli byście się zastanawiali nad praską, chcieli taką praskę, to tą, co prawda po kilku dniach dopiero użytkowania, ale już, ja już wcześniej się orientowałem i słyszałem od osób, które ją lata użytkują, naprawdę jest rewelacyjna. Także polecam, to jest Mountain Bee Wisła, to jest pszczelarz, który, który pochodzi z Wisły, z południa Polski. Na, w komentarzu albo w, w opisie będziecie mieć maila do niego. Ja nie podaję ceny, niech on sobie tam cenę ustala, ale na pewno jak poszukacie na O L X-ie czy gdziekolwiek, to, to zobaczycie, jaka cena tej praski jest. On je wykonuje w dwóch wersjach. Wersję z chłodzony, chłodzeniem powietrzem, tak jak tutaj wentylatory, ale z tego co wiem, jest też wersja chłodzona wodą. Ja nie chciałem tej z wodą, bo po prostu to jest dodatkowe podpinanie wody, zużywanie wody i tak dalej. A z tego co się orientuję, to bardzo podobna prędkość produkcji, także wydajność prawie ta sama, więc jest to bez różnicy.
A ta jest na pewno bardziej mobilna. Jak widzicie, każdy arkusz wychodzi rewelacyjnie. Co prawda nie zawsze tak było, bo na początku, zanim nabrałem tej wprawy, no to zdarzało się, że albo przetargałem którąś, któryś arkusz, albo wyszedł mi niedolany, albo za gruby. Kwestia wprawy, nic więcej. Trzeba wykonać dwa trzy kilo, najlepiej zorientować się, albo tak jak po oglądnięciu tego filmiku będziecie wiedzieć, jakie błędy na początku każdy popełnia. No jednym z największych to jest, podstawowym błędem, to jest zła temperatura wosku. On musi mieć odpowiednią temperaturę, parę stopni więcej czy mniej i będziemy mieć albo za grubą węzę, albo niedolaną, Będzie, będą dziury po prostu wychodziły. Dlatego ustawienie sobie, ustabilizowanie odpowiedniej temperatury jest najważniejsze. Mi się udało z tą Teslą. To nie jest ta Tesla od pana Elona, czy Ilona, tylko to jest jakiś tam czeski wytwór. To jest multicooker i o, w nim się mi udało to, że podtrzymanie temperatury, które tutaj ma, ma, którą ma taką funkcję to urządzenie, to jest dokładnie ta temperatura, która, która jest potrzebna. To jest około niecałe osiemdziesiąt stopni. Gdzieś tak siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, jak mierzyłem termometrem. I to jest temperatura, która jest idealna do tego. Pojemnika, którego używamy do rozlania tego wosku, też dobór tego pojemnika jest ważny, żeby wystarczyło nam tego wosku na jednokrotne takie zalanie. Nie? To też jest ważne. Zużywa się około pół litra. Tak się mi wydaje, że gdzieś taki półlitrowy garnuszek powinien spokojnie wystarczyć na, na to, by rozlać ten wosk. Tam oczywiście w tą węzę nie wchodzi tyle wosku, ale bo większość wylatuje, ale chodzi o to, żeby on równo, równomiernie był rozlany. Te arkusze, które z tego wychodzą, to jest praska do y, węzy, do wymiaru wielkopolskiego. Te arkusze, które tutaj są, wychodzą, są mniej więcej pół centymetra szersze, dlatego je trzeba będzie jeszcze dociąć. No i co dalej? Jak już mówiłem, ta węza, czyli ten arkusz, który wychodzi z praski, jest o pół centymetra szerszy i dłuższy od węzy, która powinna wylądować na ramce wielkopolskiej. Więc trzeba ją dociąć. Na początku używałem sklejki, ale tym nożem cały czas gdzieś tam zacinałem. Dlatego poprosiłem panią szklareczkę o Taki oto szablonik ze szkła. Muszę jeszcze sobie do tego przymocować uchwycik, no ale schodzi. Pokażemy to na przykładzie jednej węzy. Na razie po prostu docinamy, ciach, pyk, pyk i pyk. I te resztki potem z powrotem do przetopienia. I voilà! Gotowe. Piękny arkusz. Ten nawet dziurek za bardzo nie ma. Jest rewelacja. Oczywiście nie robię tego pojedynczo. Biorę sobie po pięć zwykle. Tu mamy trzy, cztery, pięć. Ale różnie, czasem biorę nawet, jak się mi weźmie, to ze sześć, tylko wtedy trzeba dwa razy nożem przejechać. Tu pewnie też. Cyk. I jedziemy nożykiem. O. I gotowe. Pięć arkuszy uciętych. Idealnie. Węza, powiem Wam tak. Może wezmę jakiś arkusz od spodu, chłodniejszy. Węza ta jest, nie jest krucha, bo często się mówi, że odlewana węza, bo węzę można mieć odlewaną, czyli mniej więcej w taki sposób jak tutaj na prasie, lub po prostu gorąca, gorący czy płynny wosk jest wlewany na walce, które od razu tak jakby odbijają nam te komórki, i lub prasowana, czy tam, czy gnieciona przez walce, że wchodzi do walcy wosk, który jest mniej więcej w postaci takiego arkusza, tylko gładki, i, węz, i walce po prostu odbijają. I mówi się często, że węza, która jest odlewana, ona jest krucha. Ona jest krucha, ale w temperaturze, w niskich temperaturach. Po prostu gdy mamy tam temperaturę jakąś tam, nie wiem, pięciu, dziesięciu stopni, wtedy tak jest krucha. Ale tutaj, jeżeli to jest temperatura pokojowa, ta węza nie jest krucha. Widzicie, mogę ją spokojnie zgiąć.
I jakoś strasznie się nie łamie. Nawet jak ją tak zegnę, to tak naprawdę przyłamie się, ale o, w sumie to nawet da się ją z powrotem odprostować. Także nie jest jakoś bardzo krucha, jest naprawdę elastyczna, ale tak jak mówię, w temperaturze takiej jak tutaj mamy, czyli dwudziestu stopni. Jeżeli e, zrobilibyśmy to w temperaturze dziesięciu stopni, tak się mi wydaje, że to taka temperatura by musiała być, no to wtedy rzeczywiście yy, ta węza będzie krucha i będzie pękała. To jakoś bardzo ekonomiczny sposób, dużo taniej na pewno jest po prostu zamówić sobie, zawieźć wosk do, do jakiejś firmy, do przetwórstwa, który to zrobi hurtowo, bo jednak tutaj trochę czasu to schodzi, tak jak mówię, dwa kilogramy węzy na samej prasce na godzinę. Oczywiście spokojnie jak ktoś stanie przy tym, przy tej maszynie i co te, co trzydzieści czterdzieści sekund będzie wyjmował, zalewał, wyjmował, zalewał, a nie tak jak ja, że albo sobie tu na kawę wypiję, tu sobie przeglądnie komórkę, co się dzieje na Facebooku czy na YouTubie. To wtedy spokojnie jest w stanie te trzy, nawet więcej, trzy i pół kilograma pewnie wycisnąć z tej, z tej prasy. No ale do tego trzeba doliczyć jeszcze czas, który trzeba poświęcić na topiarkę, na sterylizację tego wosku, no i czas, który trzeba poświęcić na docinanie, więc schodzi. Jest trochę pracy z tym, ale wydaje mi się, że ta praca jest warta tego, aby mieć, wydaje mi się, najlepszej jakości węzę, jaką można sobie zażyczyć, czyli z własnego wosku, z własnych, własnej produkcji na sto procent mamy pewność, że to jest mój wosk. Nikt mi tutaj wosku nie podrzuci. To pozostał nam jeszcze ostatni etap, czyli wtopienie tej węzy do, do ramek. Zobaczymy, jak to będzie nam szło. Tutaj mam, to jest ten prostownik, stary jeszcze rosyjski. Także mogę sobie tak robić, tam się nic nie spali, bo to stare jeszcze. O, tylko śmierdzi. I co? Wkładamy. Pyk. I patrzymy, jak nam idzie. Ma się pojawić. Pojawiło się. Jak zwykle z jednej strony mi nie do końca się pojawia, ale jest, wtopiło nam ramkę. Znaczy w ramkę wosk. Kolejny.
Oczywiście mógłbym to zrobić, jak to niektórzy robią, czyli za pomocą tej szybki, tylko jakbym miał uchwyt, byłoby lepiej. Czyli tu jest chyba czysta powierzchnia, tak? Czyli kłaść sobie na to, wtedy mamy taki równomierny docisk do, do tych drucików. No i wtedy nam powinno ładnie to wyjść. No i tak też wychodzi. A, przetopiłem sobie. Nie mam wprawy niestety w szybce, bo z szybką nie robię. I tu trochę przetopiłem, ale będzie ok. Nie mam wprawy po prostu, nigdy nie stosowałem szybki. Chciałem się popisać, a nie wyszło. I tak osiemset sztuk trzeba będzie machnąć w tym roku. Działa. Cóż mogę na koniec powiedzieć? Na pewno polecam produkcję węzy z własnego wosku. Jeżeli nie macie możliwości kupienia sobie takiego sprzętu, czasu, żeby poświęcić na to, żeby wyprodukować taką węzę, no to dobrym sposobem jest umówienie się z jakimś producentem węzy pszczelej na to, aby wykonał Wam tą węzę z Waszego wosku. Będzie to na pewno droższa opcja, ale warta, warta pieniędzy, bo macie wtedy tą pewność, że, że te pszczoły dostają to, czego, co potrzeba, a i Wam jest wygodniej, bo bardzo często dodatek, zwłaszcza parafiny do wosku, powoduje to, że ta węza potem spływa nam z tych ramek, zjeżdża, rozdziela się, te komórki się rozciągają, no, po prostu nie jest stabilna przy wyższych temperaturach w ulu. Dlatego dbanie o jakość węzy to powinna być naprawdę podstawa. Nie jest to aż taki drogi sprzęt, jest to nawet pewnie tańsza inwestycja niż miodarka, prawdopodobnie zależy, kto jaką miodarkę kupił. Cały taki sprzęt, ale równie istotne, równie istotne jest to, by pszczoły nasze dostawały to, co najlepsze, nie obciążać ich przede wszystkim dodatkowymi czynnikami. Zapraszam do oglądnięcia mojego poprzedniego filmu, gdzie z Jurkiem Żwirskim opowiedzieliśmy o naszej pszczole kraińskiej linii Dobra, o naszym obszarze hodowli zachowawczej. Myślę, że zrobię kolejny film z kolejnym bardzo wspaniałym człowiekiem, który Zakładał e, tak naprawdę ten nasz rejon, był jednym z prekursorów, e, jednym z pierwszych, którzy podjęli tą selekcję. Nie wiem, czy mi się to uda, bo to jest już, można powiedzieć, wiekowy człowiek, ale będę go, będę go na pewno próbował na to namówić. Bo fajnie by było posłuchać, jak to wyglądało te pięćdziesiąt lat temu, e, zabawa w taką selekcję, gdzie no, były inne warunki, jakby na to nie patrzeć. Zapraszam pszczelarzy do e, zamawiania matek pszczelich unasiennionych, nieunasienniowych. Może ktoś chce zarodową e, matkę już po obserwacji z wpisem do ksiąg wieczystych, z numerem hodowlanym. Też również zapraszam, kilka takich matek będzie dostępnych. I cóż, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.